Siemanko widzowie, z tej strony Piotr, a ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym przechodzimy Rayman Legends. W tym odcinku robimy drugą część piątego świata, poczynając od tego levela i kończąc na tym. A kolejny odcinek będzie z najazdów. I ten odcinek z najazdów chyba też sobie podzielimy na dwa odcinki, bo dużo tego będzie też właśnie. Dobra, tak czy siak, zapatrzcie sobie herbatkę i ja zapraszam was do oglądania. Pierwszy level to oczywiście drugi taki jakby w cudzysłowie challenge, taki mój ulubiony właśnie. Jej, ale się rozgrzałem, kurde, dobra, ja teraz już jestem taki rozgrzałem, że przejdę wszystko za pierwszym razem. Zobaczcie. Daj wam słowo, i ja wszystko w tym odcinku będę przechodził za pierwszym razem, bez żadnej śmierci. Jak chcecie, to możecie sobie sprawdzić właśnie ile miałem faktycznie śmierci. Oczywiście oprócz tej pierwszej, co była teraz. Właśnie. Dobra, dobrze mi idzie. Cyk, cyk, cyk. Ja tej ostatniej sekwencji kiedyś tak długo musiałem to harować kiedyś, żebym ja to zrobił. Naprawdę. Naprawdę, ja kiedyś tego nie potrafiłem zrobić. A teraz patrz ta na to, za no drugim razem, ale wiadomo, o co chodzi. No. Dobra, mamy 300 małaków, więc zarąbiście i lecimy dalej. No to będzie taki chyba bardziej krótszy level, chociaż nie wiem, bo jeszcze są 4 levele, to może się wszystko zmienić. Dobra. Oczywiście robimy speedrun. Wiadomo jak to ja. Wywalajcie na dół. Dziękuję. No chodźcie tu. Ja! Dobra, jednak się nie udało, chciałem się popisać. Sorry, sorry. Czyli już mam pierwszą śmierć od zakładu, więc już go nie wygrałem. Super.
Dobra, trudno się mówi. Ale jedziemy dalej oczywiście, wiadomo. Teraz mamy tutaj i lawa, piły i lawę. Świetnie. I czemu to jest tak, czemu to jest takie dziwne jakieś? Czemu to jest odwrotnie? Nie wiem, jak chcecie sobie to, odwróćcie sobie ekrany oczywiście ważne na czym oglądacie, bo jak sobie na komputerach oglądacie, to se nie odwrócicie, więc no. A w sumie ciekawa mechanika, tak szczerze wam powiem. Szkoda, że dopiero w tym ostatnim tak jakby levelu, to jest jedyny level, w którym to faktycznie zostało użyte. A szkoda, bo to jest w sumie naprawdę fajne. Ale dam radę? Kurde, nie dałem. Dobra, czekajcie, spróbujemy. O nie. Chwila. Oj, ale gówno. W ten sposób. O, proszę. No, trzeba myśleć jak pro player, proszę państwa. Jezu, ale ich tam było dużo. I kolejny małak zdobyty. W takim razie jedziemy dalej. Ale zrobiłem głupią rzecz. Nie wiem, czy było widać. Jak nie, to dobrze. Kolejny małak. Jeszcze nie ostatni. Ten też nie jest jeszcze ostatni. Okej. I lecimy dalej. Wywalam stąd. Nie. Nie. Okej, let's go, dobra. Udało się. Drugi level zaliczony. My mamy już 5 minut na zegarze. Dobra. Czyli w tym levelu zrobiłem jedną śmierć.
Sorry, znowu ziewam, bo musicie wiedzieć, że ja naprawdę robię te odcinki właśnie około 8. I ja wstaję tak 7:40, żeby w ogóle zdążyć to zrobić, nie? Bo ja później gdzieś jadę, nie powiem wam gdzie, ale jadę tam codziennie. Ale nie powiem wam gdzie, bo dane prywatne. Ale sądząc po aktywności na YouTubie, no to można śmiało wywnioskować, że filmy wam się podobają. Więc fajnie, cieszę się z tego bardzo. Serio. A, bo tu była ta... O. No, bardzo się cieszę z tego właśnie, że to, co robię, wam się podoba, bo jakby wam się nie podobało, to ja mogę robić coś innego, wiadomo, nie? Albo po prostu zrezygnować z YouTube'a. No nie wiem. Na razie widzę, że wam się podoba to, co robię, więc się cieszę. Więc dalej będę to robił. Jak na razie. Jezu, zły przycisk. Ja kliknąłem R1. No dobra, teraz mamy smoki, które nas gonią, świetnie. Trzeba uciec. No dobra, jedziemy dalej. Cyk. No wywalać smoki. Widzicie? Widzieliście to? Wiem, że nie. <laughs> Okej, let's go. No i mamy już... Oj. Czemu nie zadziałało? Wywalaj. I wywalaj. Dobra. Smoki pokonane przez własną broń. Dosłownie.
Tak, jakbyście się pytali, to jest level na 300 lumów, a nie tak jak normalnie właśnie na 600. O, dobra, nice. No chodź tu, dobra. Dobra. I jedziemy dalej, to był oczywiście nasz ostatni małak do zdobycia teraz. A my mamy oczywiście zrobiony level i pora na bossa! Ostatni boss w Rayman Legends. Jeżeli chodzi o te najnowsze levele oprócz Rayman Origins. Więc co? Pora go pokonać, wiadomo. Jedziemy. Chmura ciemności. Zobaczymy, co to za chmura ciemności. No, co, że czarna? Bo dlatego ciemności? Dobra. Pominiemy sobie ten wstęp. To bardziej łapa ciemności, ale ja tam nie narzekam. Może później to będzie, nie wiem. Zobaczymy. Ten boss, jak wszystkie inne, kurde, ma do zdobycia oczywiście 100 lumów. Wiadomo. Syk. Dobra, i teraz dobrze. I teraz trzeba to pokonać. To pokonać, bo nie wiem, co to jest. Oj, oj, oj. Dobrze ci tak. Dobrze ci tak. Dawaj. Kurde. Uff, ale fakt. No i łatwo z tobą. Na szczęście są checkpointy, więc super. Cieszę się bardzo. Taki mocniejszy wiatr. Jak widać. Dobra. I teraz mamy chyba inną formę tego czegoś, tak, dokładnie. Co to będzie, bo już naprawdę nie pamiętam, bo dawno nie grałem. Nawet dwa. O cholera. Dobra. Czyli takie nietoperze, okej. Kumam.
Kurde. Dobrze wam tak. O, serce, serce, serce. Nie! Ale fart, ale fart, ale fart. O Jezu Maria. O kurde. Dobra, jeden pokonany, jeszcze drugi. Aj, aj, aj. Jest, łatwo. Dobra. Najsik. No lecisz? Kurde, świnia. Aj, zapomniałem. Dobra. O, obok, obok, wiem. To jest odbijająca się świnia. Wow, faktycznie kreatywne. A, ja wiem, co to jest. To jest chyba niebo. Tak, bo Olympus, Olympus, Olimp. To jest... Aha, ja wiem, to jest ta góra Olimp. Jeżeli byliście w szóstej klasie, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. To góra Olimp, na której żyli bogowie. Coś takiego. No i chyba to jest już ostatnia forma jego. Z tego co pamiętam, bo już naprawdę nie wiem. Wow, co to jest? To jest chyba ta chmura ciemności <laughs> faktycznie. Okej, no to jedziemy. To coś, to gówno mam kurwa po... Przepraszam. Przepraszam, nie chciałem. Naprawdę, przepraszam. I don't want to say this. I to coś mam kurczę pokonać. Serio? To jest przecież 10 razy większe ode mnie. Jak ja już to pokonuję powoli. Dobrze, że to nie ma jakichś specjalnych ataków. Wow, ale szybko poszło. No niby taki koszmarny boss, ale tak naprawdę to jest taki jeden z fajniejszych, tak powiem szczerze. Dobra. Udało się. Świetnie. Ale to nie koniec, bo mamy jeszcze jeden level do zrobienia, wiadomo. Ja to zawsze lubię robić, że najpierw nie zbieram tego wszystkiego, tylko sobie w to wskakuję, że tak powiem. To jest zawsze fajne. Czekaj, bo tam były... O właśnie, jeszcze były. Teraz już nie ma, dobra. Okej, można iść. Co on tam... Co ten gościu po lewej robi? Gra harmonię, dobra. Kurde, da się to pominąć? Kurczę, nie da się, dobra.
No dobra, udało się przejść główną fabułę Rayman Legends. Jeżeli w ogóle jakaś tutaj fabuła była. Bo nie sądzę. Tak szczerze. A to sobie pominiemy, bo to są tylko napisy końcowe w sumie i tyle. Okej. Jaki czas? 16 minut, okej. Nice. Dobra, nie no, na spokojnie zdążymy jeszcze zrobić sobie... Cóż to jest? Brawo, okej. Dzięki. Dobra, nice. A tutaj coś będzie, czy nie? I tutaj? Czy to będzie jak zrobimy sobie tego? Dragon Slayer. Był chyba pogromca smoków po polsku, nie wiem. Oczywiście teraz nie będę nic mówił, żebyście sobie posłuchali. Jest według mnie też jedna z najlepszych piosenek w Raymanie.
I tym muzycznym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Wreszcie mi się udało to poprawnie powiedzieć. I za pierwszym razem. Let's go, dobra. Ech. No dobra, no to co? Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Był z wami Piotr i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Cześć!